Got an AMR9.
Cześć, witam wszystkich, Daniel z tej strony. W tle będzie sobie leciał gameplay z Call of Duty Modern Warfare 3, który premierę będzie miał 10 listopada. No i wraz z multiplayerem otrzymamy też kampanię oraz tryb zombie. I dzisiaj omówimy sobie wszystkie zmiany, które wprowadzili w porównaniu do Modern Warfare 2. Obejrzymy sobie gameplay Huskersa, który jest graczem na myszce. Jak wiadomo, ja też jestem głównie graczem na myszce, więc mi zależało na opinii gracza na myszce, jaki feeling będzie tej gry, czy będę musiał trochę więcej czasu poświęcić na grę na kontrolerze i czy ogólnie feeling gry jest całkiem, całkiem fajny.
Ooh, that one's probably really
Więc na starcie mogę powiedzieć osobom, które kupiły preorder do Modern Warfare 3, że jak na razie nie trzeba go zwracać, ponieważ gra zapowiada się bardzo obiecująco. Nie mówię, że nie ma tam rzeczy, o których możemy się martwić, oczywiście o nich sobie powiemy jeszcze dzisiaj, natomiast z tego, co widzimy, <laughs> widzimy tutaj w moim odczuciu o wiele lepszą grę niż Modern Warfare 2 i to z wielu przyczyn. Ja tu mam zapisane sobie na karteczce, jakie zmiany zostały wprowadzone, czym potencjalnie możemy się martwić lub będziemy musieli się martwić na przyszłość. A w tle sobie będzie leciał gameplay Huskersa i będziecie mogli sobie zobaczyć, jak to wszystko wygląda. I oczywiście jest to kontynuacja Modern Warfare 2, znaczy jest to Modern Warfare 3, wiadomo, że kontynuacja Modern Warfare 3 i gra się nie różni aż tak bardzo od Modern Warfare 2, bo jest to inaczej. Jak mieliśmy Modern Warfare 1, czyli Call of Duty Modern Warfare 2019, to w porównaniu do Modern Warfare 2 to te gry to nie była ziemia, to były dwie różne gry. Tutaj mamy troszeczkę inaczej, to nie są dwie różne gry, to jest tak naprawdę płatny DLC do Modern Warfare 2. No bądźmy szczerzy, ja od samego początku mówiłem, że to, co teraz tu powstaje, to miało być DLC, ale że Modern Warfare 2 nie wyszło, popularność tej gry spadła, nie sprzedała się tak dobrze, jak mogła się sprzedać, no to postanowili wypuścić nowy tytuł z nową kampanią z zombie i z kompletnie, znaczy może nie kompletnie nową mechaniką, ale z ulepszoną mechaniką, a może taką, jaka powinna być w Modern Warfare 2.
like if they a little bit see right here, like you can't really like slide. Big around here.
I dobrze. Dodatkowo mamy też kampanię i tryb zombie, którego prawdopodobnie nie miało być.
Oh, my chat. What I was talking about. So you guys know how in Warzone 2 or MW2 you
I dobrze, że jest, bo w innym przypadku nie warto by było kupować tak naprawdę tej gry, zwłaszcza dla osób, które tylko będą grali w Warzona.
there? You literally can't do that. Like if you're prone and you try to spam jump,
Jeżeli zależy wam na trybie zombie, no to będziecie musieli kupić akurat Modern Warfare 3 i oczywiście tryb zombie omówimy sobie w przyszłym filmiku, tak samo jak i Warzone'a omówimy sobie w przyszłym filmiku, ponieważ jest sporo do powiedzenia.
I there is. I think there is two
Więc sam feeling tej gry wygląda w moim odczuciu Super. Ja byłem mile zaskoczony, kiedy zacząłem oglądać ten gameplay, byłem mile zaskoczony tym feelingiem, tym movementem, tą szybkością i dynamiką. I można powiedzieć, że ten arcade'owy shooter wraca. Mamy większe TTK, więc nie giniesz od razu. To TTK, czyli po prostu time to kill, czyli czas, który jest potrzebny, aby cię zabić. Jak długo dana osoba musi do ciebie strzelać precyzyjnie. I tutaj Huskers testuje movement i chce zobaczyć na killcamie, jak szybkie jest kładzenie się i tu mu akurat nie wyszło, ale zaraz do tego movementu przejdziemy. Więc nie jest to Black Ops 2, ale jest to całkiem solidnie zapowiadający się tytuł. Jest to po prostu w moim odczuciu już lepszy tytuł niż Modern Warfare 2, a mamy jeszcze miesiąc do premiery i pewnie parę zmian będzie.
Man, there's
Więc jeżeli chodzi o te zmiany, które zostały wprowadzone, mamy już Reload Cancel.
I can all the way out, and I can still cancel.
O, czyli właśnie tam pokazał Reload Cancel. Co to jest Reload Cancel? To jest mechanika, w której jesteśmy w stanie anulować przeładowanie broni. Czyli załóżmy, że zmarnujemy 10 pocisków i zaczynamy ładować broń, ale w tym momencie ktoś nam wybiega i nawet jak już wyciągniemy magazynek, zmieniając broń przykładowo, jesteśmy w stanie anulować tą animację, czyli wracamy do punktu wyjścia, czyli mamy po prostu magazynek minus te 10 kul, które wcześniej zmarnowaliśmy i dalej możemy strzelać.
I got semi-auto.
Natomiast w Modern Warfare 2 jest tak, jeżeli już wyciągnie magazynek, to już jest kaszanka, nie może strzelać z tej broni, ponieważ nie ma magazynka. Więc Reload Cancel był częścią tej gry od <laughs> wielu, wielu, wielu odsłon i po prostu postanowili w Modern Warfare 2 to wywalić.
Kind of.
No i niestety nikomu się nie podobało, znaczy stety nikomu mi się też to nie podobało i bardzo się cieszę, że to zostało zmienione i tutaj J-God zmiótł Huskersa bardzo, bardzo ładnie. Powrót klasycznej minimapy, co to oznacza? To oznacza, że jeżeli strzelasz też między innymi bronią bez tłumika, to pokazujesz się na minimapę. Jak widzimy tutaj w Modern Warfare 2 i w Warzone, jeżeli ktoś strzela bronią bez tłumika, to się nie pokazuje na minimapie w jakby niedalekim obrębie, jak to było przykładowo w Warzone też 1. I to było dosyć logiczne. Tłumik dawał pewne wady i zalety, powiedzmy, dawał pewnie stabilność celowania, czy tam stabilność odrzutu i tak dalej. I też nie pokazywało cię na minimapie. Natomiast jak grasz bez tłumika, to miałeś pewnie szybszy movement i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, wszystko musi mieć swoje wady i zalety. Natomiast w Warzone 2, czy tam ogólnie teraz w Warzone, bo już nie ma Warzone 2, mogłeś biegać z tłumikiem, bez tłumika i to nie miało tak naprawdę większego znaczenia. Było napisane tłumienie dźwięku, ale co to wnosi? Nic nie wnosi, bo to tak naprawdę nam nic nie daje. I teraz przynajmniej będzie ta kara za to, że na przykład nie masz tłumika i pokazujesz się przykładowo też na minimapie. Ogólnie zmiana w bardzo dobrym kierunku. Movement sam w sobie jest o wiele szybszy, o wiele płynniejszy. Możemy zrobić outplaye movementowe. Powrócił slide cancel, czy tam cancel slide, czyli zmora niektórych graczy i miłość innych graczy. I moim zdaniem nie będzie to aż tak Inaczej, jest to dobre. Jest to dobre. Wprowadzanie skill gapu do gry jest dobre. To nie tak, że się nie da ograć gracza, który robi cancel slide, ale wprowadzanie skill gapu do gry jest dobre i ja się akurat z tego skill gapu cieszę. Więc dobrze, że wróciła ta mechanika. Nie ma bunny hopów, nie ma tego takiego jump shota, można powiedzieć, czyli to, co aktualnie jest w Warzone, czy tam w MW2, że w momencie, kiedy się położysz i naciśniesz dwa razy skok, to momentalnie wstajesz to jest prędkością jednego piksela tak naprawdę, czy jednej klatki, przepraszam. Z prędkością jednej klatki jesteś już u góry, twoja postać już skacze, tego tu nie ma, to zostało znerfione, więc pewne rzeczy zostały znerfione już w tym, jakby jeżeli chodzi o movement. No i bądźmy szczerzy, może ta mechanika nie była zbyt dobra, nie wiem, sam nie wiem, zobaczymy. W każdym razie pewne rzeczy zostały zbuffowane i pewne rzeczy zostały tak zwane znerfione, czyli po prostu osłabione. Wizualny recoil to jest kolejna rzecz, którą chcę powiedzieć. Jak widać, wizualny recoil jest zmniejszony o stokroć. Jakiś tam wizualny recoil jest, ale jest mniejszy. Co to jest wizualny recoil? To jest po prostu jakby trzęsienie się broni w czasie strzelania, czyli kiedy strzelamy, jesteśmy przycelowani, jak bardzo broń nam się trzęsie na ekranie i jak dużo nam zasłania tam broń w tym momencie. Jak widać, ten wizualny recoil przy celownikach mechanicznych, tak zwany iron sight po angielsku, jest minimalny, co graczowi na myszce jest naprawdę na plus, w sensie, że gracze na myszce mieli wielki problem aktualnie w Modern Warfare 2 i mają wielki problem w Modern Warfare 2 i w Warzone 2, ponieważ wizualny recoil w wielu broniach jest po prostu nieznośny, co po prostu zasłania. A jak wiemy, gracz na myszce musi wiedzieć, widzieć, do czego strzela. Gracz na kontrolerze często nie musi. To nie jest jakaś tam obraza do graczy na kontrolerze, po prostu taki jest fakt, że po prostu czasami może nam się coś zasłonić, możemy nie widzieć, może wizualny recoil, ale możemy dalej trafiać nasze strzały z wiadomych przyczyn. Więc tutaj jest akurat na plus, że wizualnego recoila nie ma. Natomiast sama kwestia input laga i tej responsywności myszki w stosunku do gry jest ponoć praktycznie taka sama. Tu się na razie nic nie zmieniło. Może się zmieni na premierę Modern Warfare 2. Miejmy nadzieję, że zadbają o graczy na myszkach, że już nie rozmawiając o aim assistie, to sobie zostawimy na jeszcze jeden film, który pojawi się w niedzielę. Natomiast tutaj chodzi bardziej o nieprzeszkadzanie graczom na myszkach, czyli wizualny recoil, responsywność samej myszy, tak zwany po prostu input lag, żeby to wszystko było ogarnięte i w Modern Warfare 2 niestety nie jest, ale jest po prostu trochę lepiej. Nadal będzie prawdopodobnie przesrane, ale jest trochę lepiej. No, cieszmy się z tego chociażby, że jest trochę lepiej, prawda? Więc mamy zmiany w movemencie, nie mamy bunny hopów.
Szybsze wspinanie i szybsze woltowanie na poszczególne przeszkody. Nie wiem, ile razy ja zginąłem na przykład w Warzone czy Modern Warfare 2 przez to, że moja postać bardzo wolno wspinała się na poszczególne przeszkody. Czy to na murek, czy to na beczkę, czy to na skrzynię. Tutaj jest to po prostu płynniejsze i szybsze, czyli ogólnie movementowo idziemy na plus. No i TTK, o którym już wspomniałem, jest po prostu wydłużone i jest, co oczywiście w ostateczności zwiększa skill gap. Więc moi drodzy, tak wygląda gameplay Modern Warfare 3. Na razie to był gameplay gracza na myszce. Dajcie mi znać, co myślicie. To są zmiany, które widać na pierwszy rzut oka. Oczywiście będzie więcej zmian, jeżeli chodzi o sam interfejs, jeżeli chodzi o rusznikarza i parę innych rzeczy. Natomiast to są rzeczy, które chciałem wam przekazać w dzisiejszym filmiku. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zostawcie tą łapeczkę w górę. Jeżeli jesteście tu nowi i chcecie poznać więcej newsów na temat Modern Warfare 3, Warzone'a i tak dalej, gameplaye plus live streamy na tym kanale, zostawcie suba. Oczywiście widzimy się w kolejnych filmach na tym kanale oraz na live streamach na tym kanale. Trzymajcie się i do zobaczenia.